Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z bardzo prostym w wykonaniu makijażem biznesowym. Użyłam tutaj małą ilość kosmetyków, więc mam nadzieję, że taki makijaż Was zainteresuje. Zależało mi na tym, żeby stworzyć makijaż, który zakryje wszystkie niedoskonałości i takie zmęczenie z rana. Natomiast żeby był to nadal tak delikatny makijaż, że spokojnie możecie wyjść w nim do pracy. Więc jeżeli taki tutorial Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Zaczynam od wyrównania kolorytu skóry za pomocą podkładu Idealna Cera. Teraz korektor w kompakcie z tej samej serii w najjaśniejszym odcieniu. Rozjaśniam nim cienie pod oczami. Wyrównuję też delikatnie zaczerwienione powieki. I nakładam też na nieprzyjaciela, który niestety nie chce się ze mną ostatnio rozstać. Teraz wszystko musimy dobrze utrwalić za pomocą pudru, żeby w ciągu dnia nic nie ruszyło się z miejsca. Najpierw używam mniejszego pędzla, żeby utrwalić dokładnie korektor, a potem większym pudruję całą resztę twarzy. Czas na bazę pod cienie, która sprawi, że makijaż oka będzie trwalszy, a na tym nam zależy w szczególności w pracy. Bazę utrwalam pudrem, żeby cienie na niej lepiej się rozcierały. I oczywiście sięgam po cienie. Dziś zdecydowałam się użyć palety Stone Taupes, z której biorę najjaśniejszy cień i aplikuję go na powieki ruchome. Następnie jasnym brązem zaznaczam załamanie powieki, żeby delikatnie podkreślić kształt oka. Najciemniejszym cieniem przyciemniam zewnętrzne kąciki. Cały czas używam tutaj jednego pędzla, ponieważ rano nie mamy za dużo czasu i jest to najwygodniejsza sprawa. Teraz wracam do cienia numer 2 i zaznaczam nim powieki dolne do połowy długości. Ostatnio odkryłam, że paleta Stone Taupes ma fajny, chłodny brąz, który super sprawdza się do zaznaczania brwi, więc tym też cieniem je podkreślam.
Szybki trik na optyczne zagęszczenie rzęs to kilka ruchów eyelinerem w pisaku przy samej linii rzęs, mniej więcej do połowy oka. Następnie sięgam po pędzel, którym zaznaczałam brwi i resztką tego chłodnego brązu rozcieram eyeliner. To sprawia, że oko jest bardziej wyraźne, a zabiera zdecydowanie mniej czasu niż malowanie kreski. Podkręcam rzęsy zalotką i tuszuję tuszem Boost It, który jest ostatnio moim ulubionym z oferty Avon. Z racji tego, że przed pracą nie mamy za bardzo czasu na konturowanie, to dziś użyję tylko różu, który fajnie ożywi twarz. Ale dodatkowo na róż nałożę też troszkę perełek rozświetlających, żeby twarz nabrała odrobinki blasku, wtedy będzie wyglądać o wiele, wiele zdrowiej. Żeby maksymalnie rozświetlić spojrzenie, wracam do cienia numer 1 i rozjaśniam nim wewnętrzne kąciki oka. To sprawi, że oko będzie jeszcze bardziej wypoczęte. Zostały nam usta i osobiście uważam, że najlepiej w przypadku takich makijaży prezentują się brudne róże. I dziś wybrałam pomadkę Zmysłowa Przyjemność w kolorze Tawny Rose, która jest bardzo uniwersalna, nienachalna i ładnie podkreśli kształt ust. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, jaki makijaż lubicie stosować do pracy.
I to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, żeby być z nami wszystkimi na bieżąco. I widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki. Pa, pa!